Do buzi.
Witamy Was wszystkich po przerwie świątecznej. Chcielibyśmy Wam złożyć najserdeczniejsze spóźnione życzenia świąteczne. Wesołych świąt, szczęśliwego nowego roku. Uważajcie na siebie na Sylwestrze. A teraz ich powitaj po świętach.
Witam was po świętach. Pierwszy temat. Studniówka była w ten weekend. To bardzo ciekawe wydarzenie. Mieliśmy zaszczyt prowadzić plebiscyt. Bardzo nam się podobała atmosfera na miejscu, bardzo ładnie było, bardzo mi się podobało. Jedzenie było no okej. Bardzo fajnie się tańczyło. Jak Kuba wrażenia?
A nie, no było spoko. 10 na 10.
10 na 10. Uwaga, podajemy wyniki plebiscytów. Plebiscytu. Najpiękniejszy 3, 2, 1.
Szymon Salegierski? Karol Waszkiewicz? Ja.
Najpiękniejsza 3,
Aleksandra Burdajewicz?
2 i 1.
Aleksandra Popiel? Paulina Basta.
Najlepsze nogi 3, 2 i 1.
Aleksandra Maciaszek? Piotr Dybowski? Zuzia Balcerzak.
Teraz, o, najlepsza klata, proszę bardzo, 3, 2
Piotr Pieniążek? Mikołaj Krupa?
i 1.
Janek Boduch.
I teraz original. 3, 2, 1.
Konrad Kwiecień? Kamil Rybkowski? Sir Kevin Pietrzyk.
Gwiazdą został Kamil Wąsik, oczywiście. I teraz najlepiej ubrany. <laughs> Nie ma. 3, 2 i 1.
Mikołaj Krupa? Karol Wawrzkiewicz? Krzysztof Dyrda.
Dobra, i teraz najlepiej ubrana. 3, 2 i 1.
Paulina Basta? Dominika Caba? Marysia Gazeł.
No więc parą trzylecia jest Nadzieja Kolona, Janek Szydłowski. Dalej, sportsmenka.
Justyna Sasiak?
I sportsman.
Patryk Bijak.
Mieliśmy wszystko bez nazwisk, tak w ogóle mówić. Dobra, imprezowicz Kamil Rybkowski, imprezowiczka, talent, uwodziciel i uwodzicielka para.
Melania Sroka. Aleksandra Boroń. Hela Radwan-Pragłowska i Juliusz Węgrzyn.
I z uwodziciela drugie miejsce.
Tomek Jeleń.
I trzecie.
Jakub Szumilas.
Więc leserem trzylecia został.
Trzechlecia został Jan Nowakowski, nie Szydłowski, przepraszam.
Wydarzenia teraz. Czwartym wydarzeniem jest remont chemicznej, sali chemicznej. Trzecim,
Jest odejście Łukasza Bomby.
jako drugie wybraliście powstanie SobieskiTV. Brawo, dziękujemy, dziękujemy, dziękujemy. I pierwszym wydarzeniem według was
Jest święta wojna!
najładniejsza nauczycielka.
To pani Marzena Filuciak, a najprzystojniejszym nauczycielem jest pan Michał Rybka.
Autorytetem został pan profesor Grzegorz Knapik. Najzabawniejszymi nauczycielami zostali
Pan profesor Biderman.
i pan profesor Sławomir Bielecki.
To chyba tyle.
I jeszcze byli najsympatyczniejsi nauczyciele też. Jest Elżbieta Potępa najsympatyczniejsza i jeszcze ktoś. I Marek Walczyk. O turnieju noworocznym coś powiedzmy. Kuba grał w kosza. Powiedz, jak się grało w kosza.
Świetnie. Czekamy na wywiady, które przeprowadzał pan Maciek Telega i pan wiceprezydent Maciej Telega z panem Olafem Dudzikiem.
Kiedy będzie filmik w końcu? Pozdrawiamy nowy samorząd. A ja chciałbym wspomnieć, że SobieskiTV przeszło, już ma nowego szefa, nazywa się on Sarapata Grzegorz.
A my jesteśmy niezależni i będziemy robić filmiki mimo
My jesteśmy autonomią SobieskiTV. W środę odbędą się warsztaty prowadzone przez KSM.
Krakowskie Stowarzyszenie Mówców, aby w przyszłym roku nasze liceum nie odpadło w ćwierćfinałach.
Zapraszamy bardzo serdecznie. O szczegółach będziecie mogli przeczytać na Sobieskiej Platformie Informacyjnej, na stronie. Wszędzie będą szczegóły. Zapraszam. Wstęp wolny. Szymon Kwapiński ma już dziewczynę. Kuba Drobny nie ma już aparatu na zębach, a Mikołaj Krupa dalej nie ma prawa jazdy. <laughs> Ale jest tutaj z nami jako dźwiękowiec, więc sprawa dla niego.
Tak, brawo. Chcieliśmy mu podziękować za to, że zastąpił Szymona Kwapińskiego, który nas olał. Zdecydowaliśmy z Grześkiem, iż chcemy zorganizować casting na kolejnych prowadzących Sobieski Vlog, aby odcinków było więcej niż 6. Czekamy na maksymalnie 4-minutowe filmiki, w których nagracie swoje wystąpienia mniej więcej na podobnej zasadzie, jak działa STV Vlog. Na jaki adres e-mail? Będzie w opisie sobieskitv@gmail.com. Tu.
No, będzie tu i przepłynie tam.
Macie czas do 1 marca. Czekamy. Ciekawe, czy będą w ogóle jakieś zainteresowane tym osoby.
Podziemie naszego społeczeństwa w szkole poszukuje nowego admina na klasycznym Sobieskim. Ta informacja dotarła do nas przypadkowo. Została do nas przesłana listem, w którym literki są naklejone wycinkami z gazety. No i po prostu mieliśmy przekazać tę informację, więc napiszcie na również maila, który się pojawi na twarzy Kuby.
Fajnie się grało w kosza. Turniej noworoczny z pierwszym liceum znowu został przez nas wygrany, zdominowany i w ogóle. W siatkówkę graliśmy ile? 2-1 w setach? Do 13? 16?
W kosza zmiażdżyliśmy komuś.
Wygraliśmy. Niestety doping przegraliśmy.
Na plebiscyt najważniejsza osoba. Królem Snapchata został Szymon Salagierski. <laughs> Dostał koronę i berło. Zapraszamy do dodania go na swoich Snapchatach. Salagierski, po prostu. Dobra, koniec. Koniec, pa. A, jeszcze Mikołajowe cięcie. Teraz dźwiękowcem zostaje Gabrysia. Gabrysia Dziedzic, bez nazwisk. Teraz musimy sobą walnąć o stół i zrobić mikołajowe cięcie. <laughs>
Mogę wylosować?
Ostateczne już, mikołajowe cięcie.